O, uwielbiam k-popowych łowców demonów. Haha, są tacy odważni. Oj, szybko kryć się. O rany sertopiony. Na dzisiaj wystarczy telewizji. Lepiej się położę. Czekaj. Od kiedy mamy różową toaletę? I fioletowego potwora też. Hej, skąd tu ten kaktus? O rany sertopiony. O nie! Czy ja właśnie trafiłem do świata k-popowych łowców demonów? Sam, naprawdę musisz się uspokoić. Niemożliwe, to Gwima and... Ratunku, ktoś... Su, ten Gwima jest tutaj!
Ojej, sami spokojnie. Łowcy demonów zawsze sobie radzą z demonami, prawda?
No i jestem ciekawy, jak to ma mi niby pomóc? Mam się schować za plakatem i udawać tapetę, co?
Jak ich narysujemy, wyskoczą i odstraszą twój strach. To jak rysunkowa terapia.
Ta, jasne! Rysunkowa terapia. Moja super broń na złych gości.
Dobra, jak się uspokoisz, dołącz. A ja na razie zacznę rysować twarz Rumi.
Jej warkocz jest piękny, ale chcę jej dać nowy look. Widzisz? Stylowo i smacznie.
To nie fryzura, to obiad!
Teraz Rumi nie musi się martwić czesaniem włosów. Dobra, jej włosy wyglądają trochę kukurydziano. O, obiad!
Ojej, sami.
Cześć! Sam Picasso przybywa. Jestem gotowy stworzyć arcydzieło.
Och, maestro, nie mogę się doczekać twojego dzieła.
Narysuję Zoe i wszyscy będą zachwyceni.
No to czekam na zachwyt.
Patrzcie! Poznajcie super szlamową Zoe.
Maestro, chyba szlamowa Zoe niezbyt przypomina Zoe.
Chyba masz rację. Dobra, przerobię to.
Powodzenia, a ja narysuję nogi Rumi.
Zobaczmy. Cóż, dziś nie potrzebujemy wymyślnego szejka. Ani tej dziecięcej czapeczki.
Sam robi trochę za dużo hałasu. Mam nadzieję, że nasz dom jest cały.
Nareszcie magiczna różdżka.
Jej!
Slimus, Slomius, szlam.
Ew!
Chyba pomyliłem zaklęcie. Żabity, żaboty. I żaba? Potrzebuję nowego zaklęcia. Już! Żabius zniknius, szlamus rysowius. Zoe, miło cię widzieć.
Sami jest idealna, świetna robota. Teraz muszę przyspieszyć i skończyć strój Rumi.
Dzięki, Sue. Gdzie jesteś?
Już pracuję nad detalami kostiumu.
Muszę pomóc Sue skończyć rysunek. Gdzie czerwony marker? O nie, to Gwima. Goni mnie! Widziałaś to?
Kto? O czym ty mówisz? Nie rozumiem.
No weź! Gwima idzie po mnie. Musimy skończyć rysować naszych k-popowych łowców demonów i to szybko! Nareszcie!
Sami spokojnie. Jestem pewna, że Gwima jest tylko w twojej głowie.
No to Rumi, witaj w drużynie Sama. Jedziemy dalej. Nie odchodźcie, ludzie. La, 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 la.
O moja peto, Sami! Po co tak głośno? Zobacz, co twój śpiew narobił.
Ojej, odwrót. Wow, wow, wow! Uch, co? Hej, co mam na twarzy?
Sami wyglądasz jak Super Mario.
Właściwie to chyba wyglądam dystyngowanie. Hehe.
Okej, czas zacząć pracować nad portretem Miry.
A co to jest? To kompletnie nie to, czego potrzebujemy, Sue.
No to pokaż swoje talenty.
Już się biorę. Nie, za bardzo słoniowe. Nie, to zdecydowanie nie to, a gdyby... Och, mam to. Tada, idealnie!
Jak ktoś może mieć takie uszy? Dawaj gumkę!
Dobra, więc gdzie ona jest? Hej, kto to zrobił? Kto rzucił we mnie gumką? Co? On znowu? Gwima wrócił! Goni mnie! Jest tam!
Sam, nie ma żadnego Gwima. To wszystko twoja wyobraźnia.
Co, serio? Naprawdę się bałem, wiesz.
O nie, tusz się skończył.
Ninja Sam na ratunek! Karate kop!
Dzięki, ten marker jest o wiele lepszy.
Ustawiam tę pułapkę z pudełka, żeby złapać Gwima i udowodnić, że naprawdę istnieje. Wyjdź, wyjdź, złoczyńco! O, kto mnie dotknął?
A tak przy okazji, kilka ostatnich poprawek i nasza Mira jest gotowa.
Ratunku, a, uf, Sue, nie uwierzysz, ale Gwima zamknął mnie tutaj.
Samy, dość już tych bzdur. Już ci mówiłam, to tylko wyobraźnia. Nie ma żadnego Gwima, przynajmniej tutaj. Daj mi skończyć, okej?
Dawaj, a ja zrobię zakupy na Wowkot Express.
Tak, proszę zrób to.
Wow, Kot Express, jak mogę pomóc?
Potrzebuję tęczowego ołówka i to szybko.
Jasna sprawa.
Wow! Hej, czy my się znamy? Raz, dwa, trzy, szlamowa magia w akcji.
To było szybkie. Rysunek Miry gotowy.
Nasza drużyna jest prawie kompletna.
Okej, nie boję się ciebie, Gwima. Słyszysz mnie? Co? Co to? A!
Spokojnie, to tylko przyjacielski żart. Szukałam mojego ołówka, haha.
Dobra, Sue, odegram się. Och, ojej!
Och, tak się boję tego, co knujesz. Nawet zaczęłam rysować Ginu.
Czas na zemstę. Wybiorę moje ulubione zaklęcie. Przygotuj się, Sue. Mocą szlamu i tuszu moja moc jest różowa.
O moja feto, jak to się stało?
To było o włos.
Więc to twój pomysł na zemstę, co? Nie rozpraszaj mnie, proszę, właśnie łapię rytm.
Dobra, to się nie będę wtrącać.
Samy, daj spokój, nie dąsaj się, lepiej mi tu pomóż.
Już idę, Sue. Mam dla ciebie małą sztuczkę.
Wow, to prawdziwa magia.
Może czas na nową fryzurę?
Czemu nie? Lubię twoje eksperymenty. Może będziesz wyglądać tak tajemniczo jak Mystery tutaj.
A, gdzie się podziało światło? Nic nie widzę. Gwima, to twoja sprawka? Sue, pomóż mi. Sue, gdzie jesteś? A!
Sami, po prostu zdejmij tę głupią perukę i znowu będziesz wszystko widział. O nie, grzywka Mystery się przesunęła.
To nie ja, to Gwima. Ściągnął mi perukę i nic nie widziałem.
Proszę, oddaj mój marker i znajdź sobie coś innego do roboty, okej?
Okej, okej. Koniec z Gwima. Wezmę się za rysowanie Romance i Abby.
Och, to genialne. Tak skończymy 2 razy szybciej.
No to zaczynamy. Hej, co to za siła? Próbuje mnie odciągnąć od rysunku. Gwima, to ty? Nie, nie moje arcydzieło. Ła! Hej, Gwima, wychodź! Gdzie się chowasz? O nie, mój biedny rysunek!
Sami, co się tam dzieje?
Sue, Gwima zniszczył mój rysunek. Co robimy?
To nie Gwima, to tylko przeciąg z okna.
Czekaj, czekaj, więc to nie był Gwima, tylko głupi wiatr?
Nareszcie załapałeś.
Ale co zrobimy z moim zniszczonym rysunkiem?
Odrobina magii nam pomoże.
Wow, Sue, mogłaś to zrobić cały czas? Czemu nic nie mówiłaś?
Trzymałam ten sekret na wielki finał. A co z Mystery?
Och, naprawimy ten rysunek w mgnieniu oka. No proszę, cała drużyna nareszcie razem, haha!
To tyle na dzisiaj. I pamiętajcie, strach żyje tylko w waszej wyobraźni. O, i nie zapomnijcie polajkować i zasubskrybować, okej? Do zobaczenia wkrótce.